Dobrze, gdzie jest Warszawa? Tu, no, no tutaj, tutaj, tutaj. Gdzie jest Gorzów? Tutaj. Gdzie jest Gdańsk przy morzu? No dobrze. No prawie dobrze. Gdzie jest Wrocław? Wrocław jest tutaj. No gdzie jest Wrocław? Gdzie jest Wrocław? To tutaj jest Wrocław, nie? Dobrze. Gdzie jest, y, gdzie jest Kraków? Dobrze. Teraz no. Jakby, gdzie tu jeszcze może mogę ci jakieś te powiedzieć?
Sulęcin.
Gdzie jest Sulęcin? O! Tu jest Sulęcin.
Mhm.
Pod Gorzowem.
Sulęcin. A tu co?
Lubin. A więc no, ile masz lat?
Pięć.
Nie, bo trzy.
Tak. A powiedz, co tu jest wykupa?
Dobrze, masz, masz trzy lata, nie? Umiesz mapę?
Umiem.
Tylko tak troszkę, nie?
Mhm.
Polski to jest.
Mhm.
No. Pozdrowisz widzów?
Mhm.
No dobrze. Pa, pa!